Jezus mówi do swoich uczniów o swojej misji. Mówi o tym, że przyszedł na ziemię po to, aby oddać swoje życie. Po, po tych słowach, jakoś tak dziwnie się składa, że powstaje dyskusja, prowokuje ją matka Jana i Jakuba, o tym, kto powinien być pierwszy, kto powinien gdzie zasiadać, kto zaczynają się uczniowie kłócić, mieć wyrzuty do siebie, no, takie tematy władzy, kto jest mniejszy, kto jest większy. Są, wiemy też, powodują często kłótnie, może znamy to z własnego środowiska. I Jezus później przypomina też swoim uczniom o o, o ich misji, też o swojej misji, ale również tak o tej postawie, jaką oni powinni okazywać, e, że powinni mieć postawę służby. Innymi słowy, żeby też oni oddawali swoje życie. Dlaczego? Dlatego, że los uczniów będzie taki sam jak los Jezusa Chrystusa. To znaczy, najpierw trzeba oddać swoje życie, aby zmartwychwstać. Też pamiętajmy o tym, że, że również życie Chrześcijanina to, to, to po prostu czas służby, czas oddawania swojego życia. To jest dobra nowina, dlatego że to jest piękna misja. I ostatecznie to ona właśnie też prowadzi taka postawa do zmartwychwstania, to znaczy wtedy Jezus rzeczywiście obdarza nas życiem, kiedy my jesteśmy gotowi oddać życie za niego, za drugiego człowieka.